Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj zechciejmy rozważyć, to słowo, które wybrał Kościół do rozważania w poniedziałek wielkanocny. Czytam z księgi proroka Izajasza z 25 rozdziału. Pochłonie śmierć na wieki i otrze wszechmocny Pan łzę z każdego oblicza, a hańbę swego ludu usunie z całej ziemi, ponieważ tak Pan postanowił. I wyznają w tym dniu: oto Pan, nasz Bóg. Zaufaliśmy Mu i wybawił nas. To Pan. Zaufaliśmy Mu. Weselmy się, radujmy się z Jego zbawienia. To zbawienie nasz Panie, drogi Boże, przygotowałeś i kładziesz go przed każdym z nas. Dzięki, Panie, za radość Wielkanocy. Radość ta niesie Twoją obecność, Twoje wsparcie, zrozumienie dla naszego życia. Ty to życie widzisz, Panie, od początku do końca. Dlatego też zwracamy się do Ciebie teraz, Panie, i prosimy, abyś przez Ducha Świętego pozwolił nam przygotować się do drogi, która jest przed nami, abyśmy w tej światłości Wielkanocy szli i wydawali owoce Twojego zbawienia. Amen. Co będzie dalej? To nie jest jakieś niezwykłe pytanie. Takie pytanie zadaje człowiek bardzo często w różnych kolejach swojego życia, w różnych sytuacjach niespodziewanych. Zastanawia się, co będzie dalej. Wydaje mi się, że w ostatnich latach w świecie, w którym żyjemy, to pytanie też pojawia się coraz częściej. Nie trzeba patrzeć daleko. Zaledwie wczorajszy atak terrorystyczny w Sri Lance, wiele osób, które zginęło, także uczestników wielkanocnych nabożeństw, przywołuje taką właśnie refleksję, co dalej. Zapewne wiele rodzin, wiele bliskich osób, które zginęły lub odniosły obrażenia, zastanawiają się, co dalej. Czy może dzisiaj, w poniedziałek wielkanocny, powtórzy się znowu to samo? Może za niedługo. Ludzie mieszkający na takim terenie czy w takim państwie tracą poczucie bezpieczeństwa, nie wiedzą, co przyniesie jutro. Tym bardziej mogą pytać, co dalej?
Co będzie dalej, pytają różni ludzie. Pytają nauczyciele, rodzice dzieci w wieku szkolnym. Co będzie dalej, zastanawiamy się, gdy zbliżają się wybory samorządowe czy też do władz państwowych. Co dalej, gdy w rodzinie pojawia się groźna choroba, kiedy pojawia się kryzys w małżeństwie, kiedy bliska osoba odwraca się od nas i odchodzi. Pamiętam, jak zastanawialiśmy się z babcią, co dalej, kiedy dziadek umarł. Byłem dopiero na drugim roku studiów. Także i później, kiedy studia skończyłem, zastanawialiśmy się, co dalej, gdzie. Czy miałeś taką chwilę? Taką refleksję, takie pytanie przypominasz sobie może dawno temu, a może zupełnie niedawno. Co dalej? Czy jest to obce nam pytanie? Myślę, że nie. Ewangelie podają nam, że uczniowie po śmierci Jezusa nie mieli pojęcia, co dalej. Siedzieli zamknięci za drzwiami, właściwie bez ruchu, obawiając się o swoje życie, przerażeni myślą o dniu jutrzejszym. Nawet wrogowie Pana Jezusa zastanawiali się, co dalej, umarł, ale co dalej? Skoro postawili strażników przy jego grobie na wypadek, gdyby komuś przyszło do głowy coś głupiego. Nie byli pewni do końca, co dalej. Wielkanoc rozwiała wątpliwość uczniów, jeśli chodzi o Pana Jezusa. Doświadczyli Jego obecności, stawał On między nimi wielokrotnie. Chyba nic ich tak nie ucieszyło, jak spotkanie z żywym Zbawicielem. Ale jednak na tym etapie nie było wiadome, co dalej. No jest, żyje, odwiedza nas, pojawia się, ale co w związku z tym? Trochę dni mijało. Wspaniale, że Pan Jezus przychodził, ale niektórzy już myśleli o tym, żeby wrócić do swojej starej roboty, bo przecież coś trzeba jeść, czymś się trzeba zająć. My z perspektywy czasu 2000 lat powiedzielibyśmy im, uspokoilibyśmy ich. Nie martwcie się, poczekajcie jeszcze kilkadziesiąt dni, a Jerozolima doświadczy prawdziwej duchowej rewolucji. Chciałbym zobaczyć minę Piotra, gdybym mu wtedy powiedział, że po jego pierwszym kazaniu swoje życie powierzy Panu Jezusowi ponad 3000 ludzi. Pewnie by się zdziwił, może by nawet nie uwierzył.
Nie mówiąc o tym, że do końca I wieku chrześcijaństwo obecne będzie w całym Cesarstwie Rzymskim, przemieniając życie ludzi. I tak się dzieje do dnia dzisiejszego. Moc Ewangelii dociera do różnych kontynentów, do różnych miast, wiosek, plemion, gdzie zmartwychwstały Pan Jezus objawia swoją moc. Oczywiście chrześcijaństwo posiada także wiele przykrych wydarzeń, mrocznych, ale nie mówimy tutaj o religii. Mówimy o mocy Ewangelii. To są całkowicie dwie różne rzeczy. Co będzie dalej? Na to pytanie próbują odpowiedzieć dzisiaj bardzo mądrzy naukowcy, ale także i różni wariaci. Niektórzy odpowiedzi szukają w horoskopach, inni w gabinetach wróżek, nie zdając sobie sprawy z tego, jakie problemy wnosi ta z pozoru niewinna gra w życie tych ludzi i swoich najbliższych. Z kolei też żyjemy w takim pokoleniu, które uczy naszych dzieci, naszą młodzież, że właściwie nie warto myśleć o tym, co dalej, jeśli tylko mamy prąd, zasięg i ładowarkę, to nic więcej nie trzeba. Mamy wszystko. Drodzy, Pan Bóg, którego odnajdujemy w Piśmie Świętym, ukazuje nam się jako Bóg, który ma wgląd we wszystko. W to, co było, w to, co jest i w to, co jest przed nami. Nie ma dla Niego rzeczy zakrytej. Twoje i moje życie widzi od samego początku do samego końca. Wie, w jaki sposób potoczy się to nasze życie. Zna kondycję naszego zdrowia lepiej niż ktokolwiek z nas. I co najważniejsze, wie, co będziemy przeżywać, gdy będziemy odchodzić z tego świata. Jakie wtedy będą nasze doświadczenia. I wiesz, On wiele z tych rzeczy nie chce zostawić dla siebie. Chce, byśmy je wiedzieli, byśmy znali pewne rzeczy. Bóg przez proroka Izajasza, nie z 25, ale z 46 rozdziału, mówi tak: wspomnijcie na sprawy dawne, odwieczne, że ja jestem Bogiem i nie ma innego. Jestem Bogiem i nie ma takiego jak ja. Ja od początku zwiastowałem to, co będzie. I z dawna to, co jeszcze się nie stało. Ja wypowiadam swój zamysł i spełnia się on i dokonuję wszystkiego, co postanowiłem. Niesamowite.
Po co nam wróżki? Po co nam mądrzy naukowcy, którzy wiedzą, co będzie za milion lat, skoro mamy kogoś takiego? No ale czy my jednak rzeczywiście znamy przyszłość? Przecież ona jest nieodgadniona. Kto z nas wie, co będzie jutro, jak to nasze życie się potoczy, czego się spodziewać? Naprawdę? Jesteśmy jak ci filozofowie greccy, którzy prowadzeni są przez fatum, którzy muszą przyjąć wszystko to, co przyniesie jutro i przyszłość i nic z tym nie jesteśmy w stanie zrobić. Naprawdę? Bóg dokładnie określa twoją przyszłość i dokładnie mówi o końcu twojego życia. Właśnie wydarzenia Wielkiego Tygodnia i święta wielkanocne uświadamiają mi, że Pan Bóg wie, co dalej. I jak dotąd wypełnił wszystko, o czym mówił przez proroków, przez swoich ludzi na przestrzeni ponad 4000 lat. Wszystko, co zapowiedział odnośnie Izraela, odnośnie Mesjasza, odnośnie Kościoła, albo już wypełnił, albo wypełnia. Zostało jeszcze troszeczkę, niewiele proroctw, na które wypełnienie czekamy. Większość dotyczy jego drugiego przyjścia. Jak myślisz, czy jest coś, co może stanąć mu na drodze w wypełnieniu tej resztki proroctw? Jestem przekonany, że nie. On już postanowił. Dziś jest o tym mowa. Wszechmocny Pan zniszczy śmierć na wieki i zetrze łzę z każdego oblicza i usunie hańbę swojego ludu na całej ziemi, gdyż Pan powiedział. Proste. Wiadomo, co dalej. I będą mówić w owym dniu, oto nasz Bóg, któremu zaufaliśmy, że nas wybawi, to Pan, któremu zaufaliśmy. To się stanie. Wiemy zatem, co będzie z tym światem, w którym żyjemy. Bo Pan Bóg dokładnie to opisał. Możemy w Bożym Słowie dokładnie przeczytać, jakie wydarzenia dzieją się, jakie będą się działy, co z narodami, co z Europą, co z Unią Europejską. To wszystko jest tam opisane. Pan Bóg to zapowiedział. Pytanie jest inne, ważniejsze. Chyba dużo ważniejsze. Co ze mną? Co z nami? Bo to, co się stanie ze światem, to w jaką stronę chrześcijaństwo pójdzie, to tak zwane chrześcijaństwo, jak będą wyglądały kościoły na świecie, w Europie, to wszystko jest opisane. Jak my wzajemnie będziemy się traktować, jakie ludzie będą mieli priorytety, to wszystko jest wiadome, ale to są ludzie, to jest świat, to jest Europa.
Ale co z tobą? Co ze mną? Co z człowiekiem takim jak ty i ja, którzy żyjemy tu i teraz, na tym miejscu? Co będzie dalej? Jezus objawia nam sporo informacji. Świat idzie w swoją stronę. W Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale Pan Jezus nazywa, że ten kierunek zmierza do zatracenia. To naprawdę spora garść informacji. Pan Jezus nawet dodaje, że większość ludzi idzie tą samą drogą na zatracenie. To jeszcze więcej informacji. No bo jeśli przypominam ludzi tego świata, jeśli mam podobne wartości, jeśli zachowuję się tak jak ludzie z tego świata, niewiele różniąc się od nich, no to to jest dla mnie sygnał alarmowy, że muszę przyjąć to, co będzie na końcu, bo Pan Bóg to opisał. I nikt z ludzi na koniec nie będzie miał prawa być zaskoczonym. Co dalej? Być może bym nawet nie zauważył, idąc razem z ludźmi tego świata, jeśli Pan Bóg mi tego nie objawia. Co z chrześcijaństwem? Też przecież idzie swoją drogą. W każdym pokoleniu coraz dalej od drogi biblijnej. Ale co ze mną? Czy ja muszę iść tą samą drogą, którą idzie to ogólne chrześcijaństwo? Siostro i bracie, nie wiem, jak potoczy się moje życie. Nie wiem, gdzie będę za tydzień czy za 5 lat. Nie wiem, jaka będzie przyszłość mojego kościoła ewangelickiego w Polsce. Nie wiem. Jestem pełen nadziei. Ale nie wiem. Nie wiem, jaką życiową drogę wybiorą moje dzieci. Właściwie to mało co wiem. Oprócz tego, że Pan Bóg wie, co dalej. A to już jest chyba bardzo dużo. Skoro On wie, co dalej, najlepszą opcją wydaje się być uchwycić się Jego, trzymać się Go i Jego słowa. No bo On to wie, jak to dalej będzie, jak się to dalej potoczy. I wie, w jaki sposób mnie prowadzić, żeby moje życie na końcu okazało się być sukcesem, a nie porażką. Dokąd mamy iść, skoro ma w swoim ręku życie i śmierć? Jeśli jedyne szanse na przyszłość mają ci, którzy zaufali Mu, którzy postawili wszystko na Niego, to co dalej? Jeśli skazanych na porażkę jest 100% tych, którzy poszli swoją drogą, To co dalej? To co mam wybrać? To ja dziękuję za tą drogę. Siostro i bracie, Pan zniszczy śmierć. Usunie wszelką hańbę swojego ludu i nie zawiedzie tych, którzy całym sercem stoją przy Nim. To wielka garść informacji, jak na poniedziałek wielkanocny, który otwiera przed nami jutro i przyszłość. To naprawdę bardzo dużo. Ale na pytanie, co dalej, musi każdy z nas odpowiedzieć. Nikt tego za nas nie zrobi. Nikt. Duch Święty może jedynie podpowiadać. Może czynić Boże Słowo wiarygodnym. Może nas przekonywać o pewnych rzeczach. Ale odpowiedź na pytanie, co dalej, którą drogą, w jaki sposób, każdy z nas musi się sam z tym zmierzyć. Co będzie dalej z nami? Jakiej drogi pragnie ten zbór? Jakiego chrześcijaństwa pragnie ten zbór? I przede wszystkim, co dalej z Tobą i ze mną? Amen.